Siema ludzie, teraz nagrywam filmik Śmieszne dzieci w akcji 2018 i będę sprawdzał, jak się dzieci zachowywały w 2018 roku. A ja bez przedłużenia zaczynam odcineczek. A, i jeszcze jedno. Zostawcie łapkę w górę oraz suba. No, bo lecimy po 80 subskrypcji, bo już mamy 70.
All right, that's good. That's good.
No, bałwana robią. Nie, co ten staruszek zrobił? Zrobił wielką kulę i rzucił w to dziecko. Co? Ale głupie. Ta sytuacja nie jest chyba normalna. A nie może... Nie mogą mieć dwóch smoczków? No dziecko płacze, no. Co w tym śmiesznego? Nie! Do ucha mu ktoś, ta pani strzeliła. No, mała dziewczynka w pieluszce, o nie! Ale się wywaliła.
Go hide.
I wróciła od drugiej strony.
Hurry up, hide, hide, hide.
Nie wiem, co w tym śmiesznego. O, fajnie, małe dziecko w toalecie. Dosłownie w toalecie. Dosłownie. O! Muszę to zobaczyć jeszcze raz. O kurczę, au, to musiało boleć. Nowy sposób na jedzenie arbuza.
Ale skórek się nie je, dziecko!
Look at this.
O, dziecko w wodzie. To się w garnku jakimś. Nie, dziecko pije właśnie tą wodę. Dziecko w zlewie, no i co?
Have a good Christmas? Do you love your mommy? Do you love your daddy?
O, tutaj dziecko coś gada.
Do you love your Uncle Jonathan? Do you love your grandparents?
Z tego ucha wygląda, jakby miał mikrofon. O, tutaj bliźniaki. I co oni robią? A, w kołysce są chyba. Co to za dziecko? Znowu to dziecko w zlewie. To też już było. I to też. To też. Dobra, pierwszy film za nami. Teraz kolejny film. Ten. Baby TV. Au! To musiało boleć. O! Dziecko się obsypało. O nie, ja już wiem, co się stanie.
Oh yeah.
O, dobra, to dziecko.
Hello. How are you people?
Oj. O. Kto rzucił w nie to dziecko tą poduszką? Ktoś zabrał stamtąd to dziecko.
Ainsley, I'm gonna get you.
Ała! Ała!
Ainsley, I'm gonna get you.
Ała!
Masakra. Sorry, że na tym filmie się słabo, mało odzywam. No i ten chłopak, co teraz jest, jest trochę podobny do mojego kolegi Tymka, już go znacie z wcześniejszego odcinka. Czyż nie? Czyż tak? Co? O, co to dziecko zrobiło? Ała. O! <laughs> Dziecko wlazło. Ała. Co ten pan zrobił? O nie!
There. Come down.
Gotta dance with him.
<laughs> O nie!
You getting a picture or taking a video?
Miniony.
I'm okay. Did you have a nap today? I did! But you need one.
I pooped my pants.
Zrobiłem w gacie.
Guess who's back?
Ała, muszę to zobaczyć jeszcze raz.
Guess who's back?
Kto to widział takiemu dziecku chodzić przy tym? No i sama sobie rozwaliłaś. O nie, nie, ja nie lubię w takie wysokie grać. What? O kurde. Kurczę. Nie, co za dziewczynka robi?
You don't have a boyfriend.
My boyfriend.
Ma chłopaka.
You don't have a boyfriend.
A to tam mówi, że nie ma chłopaka. No leci samolot, leci, leci. I się złamał.
Beckham. Who's the one who poops in their pants?
Beckham, kto zrobił kupę w majtki. No i on się zgłosił. Mamo, muszę iść siku.
O kurczę. No. A ona, o nie!
Ready? Ready, catch it. Here we go. Catch.
On wygląda... No ale złapał. Co? Jak?
Say something, I'm giving up on you.
We're a happy family. A fajnie w koszce wlazł.
Michael.
Oj!
<laughs>
You're gonna get fat, you're gonna eat so much, you're gonna get fat. Ready?
The FitnessGram Pacer test is a multi...
Nie.
Finish your food, baby?
Yeah.
Do you care if I go check the garbage can?
Oj. W tym chodziło, że czy ona zjadła obiad? Ona powiedziała, że tak, a mama się zapytała, a mam sprawdzić w koszu? No i pobiegła. Nie.
Okay.
Don't write on that.
Ała! O! Michael Jordan. Tak dobrze mówię? Nie wiem.
Give Caitlin a hug. Give hugs.
I don't with you.
Dziecko się lubi przytulać. No i to jest rozwiązanie wszystkich problemów. Ej, co to miało być? Co? No to jest.
He want that
<laughs> Dziecko chce kawę ze Starbucksa jest. Oczywiście, jakbyś mógł Starbucks, to możesz mi dać lokowanie produktu. Au. Poradnik. O, ja mówię w jego imieniu. Pierwszy odcinek poradnika. Jak wpaść do pudełka.
All right. Babe!
Co to dziecko robi?
Say your prayers to Jesus over.
<laughs> A, żeby się pomodliło dziecko, dobra.
Say your prayers to Jesus over.
Ała!
Katie, can you say daddy?
Co? Że dziecko takie małe umie takie coś wybekać? Piękna poezja. O, twarz.
Ready? Go! Let me count. 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Nie chcę umierać! Nie! Schować sobie ciasteczka. Szybko.
There's Uranus.
Uranus.
You see it? You see it?
Dad, where's my anus?
No właśnie, o co mu chodziło z tym anus? O nie! Au. Nie, po co to robisz?
Come on, Tina. Come on.
O nie.
Bye bye.
Bye bye.
Whoa,
O, patrzcie, mówię w jego imieniu. Cześć! Dzisiaj będziemy chować się w koszyku. O,
Whoa,
Go away.
Dobra, powiem teraz do niego.
Whoa,
Smarowanko, smarowanko, smarowanko. Idź stąd.
Go away.
After 1 hour of trying to put Adam to sleep. Adam, no. Come here.
Po tym jak godzinę chce się uśpić Adama. Chcesz? Nie. To ja zjem. A! Nie, nie rób tego, dziecko. Nie, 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 nie. O, łe. Duch, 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 który wlazł w ścianę. O nie, nie, nie.
Oh, oh, oh no.
Dziecko nowonarodzone. A, Stybania.
My dad has a go-to. Look, my dad has diabetes.
Mój tata ma cukrzycę?
What are you doing?
Co to?
Jak to możliwe? Idę se stąd. To nie jest na moje nerwy. No jak można było sobie dać własnego klapsa?
I'm videotaping.
Nie, ja z tym nie zdzierżę. Po co ja mam dwie siostry? Nie. Jesteśmy szczęśliwa rodzina! Co? Martwe dziecko?
Look at the flick of that wrist. Look at the flick of that wrist.
What are you doing?
Jest dziecko? Nie ma dziecka. O, to jest ta sztuczka, co była wcześniej. O!
What is it?
Zobaczymy to jeszcze raz. Mogę teraz dam zwolnione tempo. Już. Prędkość odpalenia. Dobra, jest ta pani. Ale był dźwięk w zwolnionym tempie.
What is it?
O! Dobra. Brum brumek. Jadę! O, za szybko! Jadę, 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 jadę. O! Taka tajemnica?
Wiggle, wiggle, wiggle.
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Połamie się. O. Zgadłem. Tylko myślałem, że się... Nie! Aaaa! Te są postaci drugoplanowe, a to... O, tam był piasek, nie zauważyłem, ale... Ile tu dziecko miało kapoków? 2? Wystawił? I nie ma.
No, dziecko idzie spać. O, biegnie, biegnie. I przebiegła. O! Mówię za nich. Biegnę, biegnę! Uda mi się! Nie uda mi się. Ale ładne staniczki. Kupię sobie taki. No, kupię. Kupię. Okej. To było na tyle w tym odcineczku. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. No a my się widzimy w następnym odcinku. Trzymajcie się, trzymajcie się, no i pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa. Pa, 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 pa. Już, już. A, i na koniec zobaczcie mojego TikToka.
In this bitch, Machiavelli. Bitches come and go, bro. But you know I stay.
Look at me, I put a face on. Look at me, I put a show on when I go.
Oh, stranger. Still don't know my name.
To był pomysł od Pauliny z Na Sygnale.